Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego święty Józef jest nazywany opiekunem domów i rodzin? Czy wiesz, że wieczorna modlitwa z tym świętym może przynieść niezwykły pokój do twojego domu? Czy czujesz, że twój dom potrzebuje szczególnej ochrony i błogosławieństwa? Te pytania może zadaje sobie każdy z nas w cichych chwilach refleksji, gdy patrzymy na nasze rodziny i pragniemy dla nich tego, co najlepsze. Dziękuję Ci z całego serca za to, że kliknąłeś na ten film. Zdecydowałeś się spędzić tę chwilę razem ze mną. Jesteś teraz na kanale Świątynia Światła, miejscu, gdzie każdego dnia możesz otrzymywać modlitwy i błogosławieństwa, które umocnią Twoją wiarę i przyniosą pokój Twojemu sercu. To miejsce stworzone zostało z miłością, aby każdy, kto tutaj przychodzi, mógł poczuć obecność Bożej łaski w swoim życiu. Zanim rozpoczniemy naszą wspólną modlitwę, zastanówmy się przez chwilę nad postacią świętego Józefa. Kim był ten człowiek, który został wybrany przez samego Boga, aby być opiekunem Jezusa i Maryi? Józef był zwykłym człowiekiem, stolarzem z Nazaretu, który jednak posiadał niezwykłe serce pełne wiary i posłuszeństwa. Kiedy anioł objawił mu prawdę o Maryi i dziecku, które miała urodzić, Józef nie wahał się ani przez chwilę. Przyjął tę misję z całkowitym zaufaniem do Bożej woli, stając się tym samym wzorem dla wszystkich ojców i opiekunów rodzin. W dzisiejszych czasach, gdy nasze domy narażone są na tyle różnych zagrożeń, czy to materialnych, czy duchowych, potrzebujemy kogoś, kto będzie nad nimi czuwał. Święty Józef, który przez całe swoje życie chronił Najświętszą Rodzinę, dzisiaj nadal gotów jest rozciągnąć swoją opiekuńczą dłoń nad naszymi domami. Ale dlaczego akurat wieczorem powinniśmy zwracać się do niego z modlitwą? Wieczór to czas, kiedy dzień się kończy, kiedy zbieramy się w naszych domach, kiedy nasze myśli zwracają się ku temu, co najważniejsze w naszym życiu. Wieczorna modlitwa ze świętym Józefem ma szczególną moc, ponieważ łączy nas z tym, kto każdego wieczoru powracał do swojego domu w Nazarecie, niosąc w sercu troskę o bezpieczeństwo i dobro swojej rodziny. Józef wiedział, że jego dom to nie tylko miejsce zamieszkania, ale przede wszystkim sanktuarium, gdzie Bóg mieszka pośród swoich dzieci. Każdy wieczór był dla niego okazją do dziękowania za miniony dzień i powierzenia nadchodzącej nocy Bożej opiece. Gdy modlimy się wieczorem ze świętym Józefem, czy zdajemy sobie sprawę z tego, jak wielką łaskę otrzymujemy? Ta modlitwa nie jest tylko recytacją słów, ale prawdziwym spotkaniem z tym, który wie, co znaczy być odpowiedzialnym za bezpieczeństwo rodziny. Józef rozumie nasze obawy o przyszłość, nasze zmartwienia o dzieci, nasze troski o codziennie potrzeby. On sam przecież doświadczył tego wszystkiego, gdy musiał uciekać z dzieciątkiem Jezus do Egiptu, gdy szukał miejsca dla Maryi w Betlejem, gdy pracował ciężko, aby zapewnić rodzinie byt.
Nasza wieczorna modlitwa ze świętym Józefem powinna zaczynać się od wdzięczności za miniony dzień. Czy potrafimy dostrzec wszystkie małe i wielkie łaski, które otrzymaliśmy? Może to było bezpieczne dotarcie do domu, może zdrowie naszych bliskich, może spokojny posiłek przy wspólnym stole. Święty Józef naucza nas, że wdzięczność to fundament każdej modlitwy. Kiedy dziękujemy Bogu za to, co mamy, otwieramy nasze serca na jeszcze większe błogosławieństwa. W naszej modlitwie powinniśmy także powierzyć świętemu Józefowi wszystkie nasze troski i obawy związane z domem. Czy martwisz się o finanse rodzinne? Czy niepokoisz się o zdrowie bliskich? Czy czujesz, że w twoim domu brakuje pokoju i jedności? Józef, który sam doświadczył niepewności i trudności, jest gotów nieść twoje brzemiona. On wie, jak ciężkie mogą być obowiązki głowy rodziny, jak trudne bywają decyzje, które musimy podejmować dla dobra naszych bliskich. Wieczorna modlitwa ze świętym Józefem to także moment, kiedy prosimy o szczególną ochronę dla naszego domu podczas nadchodzącej nocy. W czasach, gdy słyszymy o różnych zagrożeniach, gdy niepokój o bezpieczeństwo staje się częścią naszego codziennego życia, ta modlitwa nabiera szczególnego znaczenia. Józef, który był stróżem Najświętszej Rodziny, dziś może być stróżem Twojej rodziny. Jego opieka nie ogranicza się tylko do spraw materialnych, ale obejmuje także duchowe bezpieczeństwo wszystkich domowników. Czy wiesz, że święty Józef jest także patronem dobrej śmierci? Ta prawda może wydawać się zaskakująca w kontekście modlitwy wieczornej, ale ma głębokie znaczenie. Józef, który umarł w objęciach Jezusa i Maryi, naucza nas, że każdy wieczór powinniśmy przeżywać tak, jakby mógł być naszym ostatnim dniem na ziemi. To nie znaczy, że mamy żyć w strachu, ale raczej, że powinniśmy cenić każdą chwilę spędzoną z naszymi bliskimi i dbać o to, aby nasze serca były czyste przed Bogiem. W połowie naszej wspólnej refleksji chciałbym zadać Ci szczególne pytanie. Jeśli wierzysz w ochronę Najświętszej Maryi Panny nad swoim domem, napisz o tym w komentarzach. Maryja, która była żoną świętego Józefa, razem z nim tworzy nierozłączną parę opiekunów naszych rodzin. Ich miłość i troska o nas nie mają granic, a gdy łączymy nasze modlitwy z ich wstawiennictwem, otrzymujemy podwójne błogosławieństwo. Kiedy modlimy się wieczorem ze świętym Józefem, powinniśmy także pamiętać o wszystkich rodzinach na świecie, które potrzebują szczególnej opieki. Czy pomyślałeś kiedyś o tym, że twoja modlitwa może nieść pomoc rodzinom w kryzysie? Samotnym rodzicom, dzieciom pozbawionym opieki? Święty Józef, który sam doświadczył trudności i niepewności, ma szczególne serce dla wszystkich, którzy cierpią. Nasza wieczorna modlitwa może stać się mostem łączącym nas z cierpiącymi braćmi i siostrami na całym świecie.
Bardzo ważnym elementem wieczornej modlitwy ze świętym Józefem jest prośba o błogosławieństwo dla naszej pracy i trudów dnia następnego. Józef, będąc stolarzem, rozumie wartość uczciwej pracy i wie, jak ważne jest, aby nasze codzienne zajęcia były wykonywane z miłością i oddaniem. Kiedy powierzamy mu nasze zawodowe obowiązki, otrzymujemy nie tylko pomoc w ich wykonywaniu, ale także błogosławieństwo, które przemienia zwykłą pracę w służbę Bogu i bliźnim. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym, dlaczego święty Józef jest nazywany sprawiedliwym? To określenie, które znajdujemy w Ewangelii, mówi nam o jego głębokim związku z Bogiem i o jego doskonałym wypełnianiu woli Bożej. Józef był sprawiedliwy nie tylko w znaczeniu moralnym, ale także w znaczeniu duchowym. Potrafił dostrzec Bożą wolę nawet w najtrudniejszych sytuacjach i zawsze wybierał to, co było zgodne z Bożym planem. Kiedy modlimy się do Niego wieczorem, prosimy o podobną łaskę dla nas samych, abyśmy także potrafili być sprawiedliwi w naszych wyborach i decyzjach. Wieczorna modlitwa ze świętym Józefem powinna także obejmować dziękczynienie za dar rodziny. Czy doceniamy na co dzień obecność naszych bliskich? Czy potrafimy dostrzec w nich Boży dar? Józef, który otrzymał od Boga najwspanialszą rodzinę, jaką świat kiedykolwiek znał, naucza nas, że każda rodzina, bez względu na jej niedoskonałości, jest miejscem szczególnej obecności Boga. Nasze wieczorne dziękczynienie za rodzinę otwiera nasze serca na jeszcze głębsze doświadczenie Bożej miłości. W naszej modlitwie nie możemy zapomnieć także o prośbie za zmarłych członków naszych rodzin. Święty Józef, który przeszedł z tego świata do wieczności, jest wspaniałym przewodnikiem dla wszystkich, którzy odeszli przed nami. Czy modlisz się regularnie za swoich zmarłych bliskich? Czy pamiętasz, że twoje modlitwy mogą im pomóc w ich duchowej drodze? Józef, który teraz cieszy się wieczną szczęśliwością u boku Jezusa i Maryi, może być naszym wstawiennicą u Boga za wszystkich, którzy zakończyli już swoją ziemską pielgrzymkę. Bardzo ważne jest także to, abyśmy w naszej wieczornej modlitwie prosili świętego Józefa o pomoc w wychowaniu naszych dzieci. Czy wiesz, że Józef był pierwszym nauczycielem Jezusa? To on uczył go rzemiosła, to on przekazywał mu ludzkie doświadczenia, to on był dla niego wzorem ojca i mężczyzny. Kiedy powierzamy nasze dzieci opiece świętego Józefa, otrzymują one nie tylko ochronę, ale także przewodnictwo w ich duchowym i ludzkim rozwoju. Józef wie, jak ważne jest, aby dzieci rosły w mądrości i łasce przed Bogiem i ludźmi. Nasza wieczorna modlitwa ze świętym Józefem powinna być także momentem przebaczenia. Czy w minionym dniu zraniłeś kogoś swoimi słowami lub czynami? Czy ktoś zranił ciebie? Józef, który potrafił przebaczać i rozumieć nawet w najtrudniejszych sytuacjach, naucza nas, że przebaczenie jest kluczem do pokoju w naszych domach. Kiedy każdego wieczoru oczyszczamy nasze serca z uraz i żali, tworzymy przestrzeń dla Bożej łaski w naszym życiu.
Wieczorna modlitwa ze świętym Józefem to także doskonały moment na to, aby planować dobro, które możemy czynić następnego dnia. Czy pomyślałeś o tym, jak możesz jutro usłużyć swojej rodzinie? Jak możesz okazać miłość swoim bliskim? Józef, który całe swoje życie poświęcił służbie innym, inspiruje nas do tego, abyśmy także my stawali się narzędziami Bożej miłości w naszych domach i społecznościach. Gdy kończymy naszą wieczorną modlitwę ze świętym Józefem, powinniśmy powierzyć mu nadchodzącą noc i poprosić o spokojny sen dla wszystkich domowników. Czy wiesz, że sen to także dar od Boga?
To czas, kiedy nasze ciała i dusze odpoczywają, kiedy Bóg może przemówić do nas przez sny, kiedy nasze serca mogą się odnowić na kolejny dzień. Józef, który sam doświadczył Bożych objawień przez sny, wie, jak ważny jest spokojny
I błogosławiony odpoczynek. Odpowiadając na pytania, które zadaliśmy na początku, święty Józef jest opiekunem domów, ponieważ sam był wiernym stróżem Najświętszej Rodziny. Wieczorna modlitwa z nim przynosi pokój, bo łączy nas z tym, kto znał tajemnicę życia w harmonii z Bogiem. Nasze domy potrzebują Jego ochrony, ponieważ w dzisiejszym świecie pełnym zagrożeń potrzebujemy kogoś, kto będzie czuwał nad nami z nieba. Józef był sprawiedliwy, ponieważ zawsze wybierał wolę Bożą nad własną. Jego modlitwy mają moc, bo pochodzą od serca, które całkowicie zawierzyło Bogu. I tak Maryja razem z Józefem opiekuje się naszymi domami, tworząc z nim nierozłączną parę niebieskich patronów naszych rodzin. Drogi przyjacielu, gdy kończymy naszą wspólną modlitwę, chciałbym Ci serdecznie podziękować za ten czas, który spędziliśmy razem. Mam nadzieję, że słowa, które dzisiaj usłyszałeś, przyniosą pokój Twojemu sercu i błogosławieństwo Twojemu domowi. Pamiętaj, że święty Józef zawsze czeka na Twoją modlitwę i gotów jest nieść pomoc we wszystkich Twoich potrzebach. Jeśli czujesz, że ten film dotknął Twojego serca, zostaw komentarz i podziel się swoimi myślami z naszą wspólnotą. Nie zapomnij także zostawić lajka i zasubskrybować kanału Świątynia Światła, abyś mógł regularnie otrzymywać błogosławieństwa i modlitwy, które umocnią Twoją wiarę. Na ekranie pojawia się teraz kolejny film, który pomoże Ci kontynuować Twoją duchową podróż i otrzymywać codzienne błogosławieństwa. Niech święty Józef błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę dzisiaj i zawsze. Amen.